Kopycie kucyki, z tej strony Jeff. Zanim jeszcze zaczniemy, chcę was poprosić o łapkę w górę, o zasubskrybowanie mojego kanału oraz o walnięcie w dzwona obok znaku subskrypcji. Pozwoli wam to nie przegapić najnowszych materiałów na moim kanale. Z góry dziękuję, a teraz lecimy z materiałem.
Please approach S C P one seven three for testing.
Kopycio moje kucyki i witajcie moje killerki. Z tej strony Jeff. Dzisiaj rysuję obrazek, do którego się przymierzałam już parę razy na tym kanale. Ze względu na to, że jest to obrazek do mojej własnej wersji Jeffa the Killera. Tak, jest to kucykowa wersja Jeffa the Killera. Jak coś, ona już jest opublikowana, a w opisie podrzucę wam do niej link. Mam nadzieję, że moja historia Jeffa wam się spodoba, ze względu na to, że dodałam bardzo dużo elementów, których nie opisuje oryginał. Ani oryginał, ani wersja dwa zero, a tym bardziej wersja dwa tysiące piętnaście. Żadna z nich nie opisuje aż tak dobrze tego wszystkiego. No, powiem tak, opublikowałam, pierwszy komentarz jaki dostałam, to, że nieironicznie jest nawet lepszy niż oryginał. Więc y, tak, w mojej wersji Jeff w ogóle nie jest złą postacią. W ogóle nigdy nie chciał mordować. Jedynie co się stało, napotkał Slendera. I przez Slendera wszystko się popieprzyło w jego życiu. On się boi tego, co zrobił. On się boi sam siebie, boi się Slenderponego. Bo tak, tak się u mnie nazywa Slenderman. Jeff jest po prostu zagubiony. Ale żeby nie mówić wam konkretów, to mówię właśnie tak, że on jest zagubiony, że on się trochę boi, ale tak trochę nie, więc no. Oczywiście nigdy nie chciał skrzywdzić swoich rodziców, nigdy nie chciał skrzywdzić swojego brata. Dlatego też powstała ta wersja, żeby rzucić zupełnie nowe światło na jego historię. Bo nie będę ściemniać, jego historia jest naprawdę mocna, bo niby morderca z zimną krwią morduje i w ogóle, a okazuje się, że on jest zupełnie inny. Że on tego nie chce i tak dalej. No, wiadomo, ja to opisuję tak niby konkretnie, ale nie konkretnie. Więc jedyny spoiler, pojawia się tam Slenderman i Jeff jest dobry. Tak, to jest jedyny spoiler.
No. Oczywiście, jak wiadomo, w każdej wersji Jeffa musi się pojawić trójca zaśnięta, czyli Randy, Troy i Keith. I tak, przy opisie walki Jeffa i Randy'ego na urodzinach Billy'ego bardzo dobrze się bawiłam. Przepraszam za mojego pieska w tle. On po prostu uwielbia się drzeć, kiedy ja coś robię, kiedy ja jestem zajęta. No ale mniejsza, wracając. Bardzo fajnie się bawiłam przy opisywaniu walki Jeffa i Randy'ego. A dlaczego się dobrze bawiłam? No cóż, dla mnie to była atrakcja opisywać sposób morderstwa takiej szmaty, jaką jest Randy. Kurde. Teraz mamy dwie opcje. Albo jestem bardziej brutalna niż Jeff z oryginalnej historii, albo po prostu udziela mi się Jeff z normalnej historii, tylko że jest troszkę bardziej wulgarny. No i ja się przyznam, ja się staram nie przeklinać, ale raz na jakiś czas mi się zdarzy. To jest jedno, góra dwa, maksymalnie trzy przekleństwa na filmik, ale no, ja się staram nie przeklinać. Czasami mi nie wychodzi, ale pieprzyć to. Ja tam lubię siebie taką, jaka jestem. No ale mniejsza o to. Na rysunku widać Slendera i Jeffa. Oczywiście Jeff jest taki bardzo przestraszony, wydaje się taki zmartwiony. Tak zupełnie jakby miał za chwilę umrzeć. Ale spokojnie, to się nie stanie. Przynajmniej dopóki nie wymyślę, jak wplątać w historię Jeffa dodatkowo Jane. A ja nie mam zamiaru tego robić, chociaż coś mnie tak kusi. No ale dobra. Na razie jest bezpieczny, na razie ma nie umierać. Slender jest cały we krwi, Jeff też ma pyszczek, kopytka we krwi i bluzę. A dlaczego on jest taki we krwi? No kurde, dopiero co zabił rodzinę. I dlatego też jest taki przerażony. On wie, co się stało. On się boi. Nie do końca chce tego wszystkiego. No ale, jak wiadomo, nie zawsze dostajemy to, czego chcemy od świata. No ale teraz to już tak nieważne. Oczywiście w każdej historii Jeffa dochodzi do morderstwa rodziny. W każdej historii Jeffa dochodzi do okaleczenia Liu. W niektórych jest to nazwane próbą morderstwa, w innych historiach jest to po prostu nazwane okaleczeniem i tak dalej, i tak dalej.
U mnie była wymuszona próba morderstwa, tylko że tak nie do końca Jeff tego chciał. Ale dobra, filmik już prawie dobiega końca. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Wy nie zapomnijcie zostawić oceny pod tym filmem, subika z dzwoneczkiem na moim kanale oraz o podzieleniu się swoją opinią w komentarzach na dole. Ja się z wami żegnam, kopycio i cześć! Do następnego filmiku!